Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Moi drodzy widzowie, dzisiaj witam Was jako nowy ja. Nowy ja ze względu na to, że czwóreczka z przodu, moi drodzy, już. Niestety. Wczoraj był ten wielki dzień, że ojcu dyrektorowi z trójki zrobiło się 4 i niestety czwórka z przodu, czyli wirtuoz, długo stroi, krótko gra. No tak to wygląda, moi drodzy. Ale podobno po 40 to się ma trochę z osła, trochę z lwa. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie dalej. A miejmy nadzieję, że to dopiero połowa życia. I żyjmy jak najdłużej, czego każdemu z Was jako widzów życzę, abyśmy no chociaż tej ósemki z przodu dożyli. W zdrowiu przede wszystkim, nie jako warzywko na łóżku w ten sposób. O. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać na temat Orbitrola. Tak, moi drodzy, znowu Orbitrola. Orbitrola, ale tym razem zamontujmy orbitrol pod kierownicą w Ursusie C385 i pochodnych. Moi drodzy, takiego zestawu u mnie nie ma na razie w sprzedaży i nie przewiduję, aby taki zestaw za jakiś chociaż czas był. Nie wiem, zobaczę. Na razie, tak jak powiedziałem, nie przewiduję ze względu na to, że tu by trzeba to rozdzielić na 4 cylindry i na 6. Ze względu na to, że do czwórki są krótsze przewody, do szóstki są dłuższe. Nie chcę w to się bawić, nie chcę się w tym paprać, ponieważ im więcej będzie odmian danego przedmiotu, tym więcej będzie problemów, błędów, kombinacji. Później zamian, bo ktoś się pomylił, źle zamówił, chce odmienić, podmienić i na razie temat ja sobie chyba odpuszczam. Jeżeli ktoś będzie chciał, to może we własnym zakresie kupić na przykład u mnie orbitrol, mocowanie, takie oto mocowanie, zaraz tutaj będziemy na temat tego mocowania też rozmawiali i oczywiście porozmawiamy sobie na temat jeszcze jego montażu. Na Allegro, jaki orbitrol jest wystawiony, tej podstawki nie mam, nie wiem na razie, czy ją będę wystawiał, muszę jeszcze ten temat przemyśleć, bo za chwilę inwentaryzację Ja nie mogę też sobie pozwolić na duży, duży skok ilości aukcji ze względu na to, że ktoś musi tego pilnować, żeby stan magazynowy się zgadzał, ale też nie może być dużego stanu magazynowego, bo nie będziemy w stanie tego wszystkiego policzyć. Więc musi być to po prostu racjonalne i podejście z głową. Więc jeżeli chodzi o orbitrol i montaż jego pod kierownicą w serii ciężkiej, nie jest to jakieś mega trudne, moi drodzy, ale musicie się zaopatrzyć w taki wspornik orbitrola. On jest tutaj wyprofilowany, ponieważ tutaj będą szły pręty od sterowania WOM-em i sterowaniem żółwiem zającem. I przede wszystkim w starym typie, z tego co wiem, trzeba wyrzucić nagrzewnicę. Ile jest w tym prawdy? Nie wiem, bo ja osobiście tego nie musiałem robić, ale podobno trzeba to wyautować. Do nowego typu podobno nie przeszkadza. Przede wszystkim w części już nowych typów to mamy wysokie dachy jak w Zetorze i mamy zamontowaną nagrzewnicę u góry. W Ursusach też były u góry, więc to nam też ułatwia robotę. Ale przede wszystkim taki wspornik. On tutaj ma przyspawane już dwa płaskowniki z otworami po prawej i po lewej stronie, więc mocujemy go, tylko nie powiem wam teraz czy tak, czy tak, pomiędzy te blachy dwie, góra-dół stojące. Nowe typy już kabin, czy powiedzmy tych tuneli, miały otwory przystosowane do przełożenia śrub. W starym typie może być tak, że będzie trzeba to nawiercić, ten rozstaw zachować i żeby to można było zamontować. Od razu Wam mówię, tak jak widzicie, że te otwory nie są symetryczne, więc gdybyście chcieli to zrobić w ten sposób, żeby to patrzyło Wam, o, przepraszam, w ten sposób i idealnie wprost, to niestety nie wyjdzie, ze względu na to, że widzicie, otwory, o, teraz pokrywają się, ale mamy to pod kątem. Widać to najlepiej w ten oto deseń. Może kamera tego tak nie odda, ale jest to pod dużym kątem. Zobacz, o, tu na palec, a tu na dwa palce. Więc taka różnica jest, to jest pod kątem. I teraz przewody zasilające tutaj, wchodzące do pompy i od zbiornika do pompy, idą z prawej strony silnika, a z lewej strony silnika idą przewody do przodu Pod kołem pasowym w wsporniku do osi, do siłownika. Więc oplatają praktycznie cały silnik. Można oczywiście tutaj pokombinować kolanka i wyprowadzić to na drugą stronę i tutaj, żeby cztery przewody szły, ale robi się taki plik przewodów jak pięść, żeby to można było przejść tą stroną i troszeczkę brzydko wygląda. Więc tak fajnie, jak dwa przewody idą z lewej, dwa idą z prawej. No i przede wszystkim tak było oryginalnie, z tego co pamiętam, bo oryginalnie fabrycznie tutaj wychodziły dwie rurki i łączyły się z przodu przy sprężarce z przewodami gumowymi od siłownika dopiero. Więc tak to wygląda. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić do montażu Orbitrola, no to oczywiście potrzebny tutaj jest widoczny już na zdjęciu wałek. I tak jak widzicie, ja sobie pozwolę, bo mój warsztat dzisiaj się podwyższył, jutro pewnie się obniży, bo koledzy tutaj kombinują. I teraz tak, to jest wałek kierowniczy z Ursusa. Tutaj na klinie jest, na stożku, na wpuście zamontowany jest ładnie kierownica. Tu są dwa łożyska, tu jest tulejka, tu jest łożysko 6204, jeżeli dobrze pamiętam. I on się łączy ładnie za pomocą krzyżaczka z wałkiem, tym pierwszym czy drugim już kierowniczym, który idzie pod pewnym kątem do samego dołu i później łączy się z wałem na podporze i dopiero łączy się z serwo. Więc żeby to zrobić, należy ten wałek tutaj, ten, który był fabrycznie, wybić to zabezpieczenie. Tak, moi drodzy, wybić, bo te widełki zostaną. I należy kupić taki oto wałek. Ten wałek ma 28 centów. Jest to wałek z wielofrezem. Chyba 28, jak dobrze pamiętam. Albo 33. I to jest dobre pytanie. 32. To było dobre pytanie. Ale dobrze, że miarka jest. To mogłem sobie to zmierzyć. Więc On jest już z tej strony zatoczony. Pasuje nam tutaj. Należy to nabić, moi drodzy. Ktoś powie, że to jest źle zrobione, bo powinno to wejść. To ma być nabite w tym miejscu. Albo sprasowane, nabite, wciśnięte. Można to podgrzać, to schłodzić i włożyć. Przede wszystkim same widełki. Ten tutaj kołek nie powinien tego utrzymywać, bo zaraz tutaj będzie dodatkowy luz. Więc to powinno być wbite, w miarę sztywno, przewiercone, zakołkowane. Więc ten wałek jest do wymiany, moi drodzy. Tutaj wchodzi w orbitrol. Proszę bardzo. O, wróć. Więc tak to wygląda. Wchodzi sobie w wałeczek i prawo, lewo kręcimy. Jakie są plusy? Podobno mówią ludzie, że nie ma luzu na krzyżakach. Jak się zrobi raz a porządnie, to na orbitrolu te krzyżaki będą służyły długi, długi czas. Nie ma jakiejś tam wady fabrycznej w tym oto układzie. W serwie jak najbardziej tak, wybijało się to, ale serwo troszeczkę inaczej działało niż orbitrol. Orbitrol tylko otwiera zawór, przekierowuje olej i nie ma uderzeń, powiedzmy, kół na kolumnę kierowniczą. Więc ja tutaj problemu nie widzę z montażem też w miejsce serwomechanizmu i zregenerowaniem tego wałka. Fakt faktem wałek odpada, ładniej wygląda, ale to już według uznania. Przepraszam Was bardzo, ale znowu mam problem z katarem, znowu nie mogę oddychać i trochę brakuje mi powietrza, bo gadam tylko przez, oddycham tylko przez buzię, nos zapchany. Dlatego zaraz będzie jakaś inhalacja, żeby się lepiej oddychało. I kolejny minus, jeżeli chodzi o orbitrol, to przede wszystkim sobie posykuje. Syczy sobie, dlatego że Kręcicie kołami na maksa, gdzieś się nie musi mieć ujście, więc otwiera się zawór. I wtedy takie dziwne piszczenie, syczenie jest słyszalne. Jednym to przeszkadza, drugim to nie przeszkadza. Montaż jest bardzo ciekawy, bo trzeba się troszeczkę pogimnastykować, jeżeli chodzi o przykręcanie śrubek, później dołączanie wszystkiego, przejście komorą przy masce do przodu. Też tam jest bardzo mało miejsca, więc trzeba się troszeczkę namęczyć i pokombinować, ale jest to do zrobienia. I teraz, moi drodzy, tak, orbitrol, wałek ten długi i 4 złączki, to jest około 360 zł, powiedzmy, plus ta podstawa około 70, więc mamy już 430 zł, tak? Powiedzmy 420, 430. I na naszej aukcji znajdziecie niekompletne wspomaganie, które już was... Przepraszam Was bardzo, ale ucięło mnie. Więc jeszcze raz na orbitrol, wałek, złączki, pół cala na 18, mamy koszt około 400, 350 zł plus podstawa to jest 70 zł, około 70-80, to jest 420-430 zł. Do tego trzeba policzyć wspomaganie niekompletne 830, czyli mamy 1260 gdzieś złoty, by uczyniło wspomaganie. No i oczywiście do tego trzeba kupić wtedy 4 przewody hydrauliczne do podłączenia tego wszystkiego. Więc tak to wygląda, moi drodzy, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Jeżeli chodzi o orbitrol, jeszcze tutaj montaż pod kierownicą tego orbitrola, gdzie zostaje zawór w zbiorniku. Tak, zawór ma zostać, ja nie będę tłumaczył po co, ale zawór ma zostać. Automatycznie tego syczenia, gwizdania, czy jak tam zwał, tak zwał, w kabinie możecie nie słyszeć. Więc trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego. Hej, cześć.